Witam Was na kanale Tarot z Planem Duszy w pokazie kart. Tak jak to w tytule, jest to talia The Rider-Marseille Tarot Deck, czyli mm, mamy tutaj przesyłkę od Artisan Tarot i jest to, tak jak tutaj widać, w w w kropka artisan tarot kropka com, czyli kropka com. Jest to talia stworzona przez Alejandro Rozan, R. Rozan, tak przynajmniej się przedstawia. Tutaj wraz z tą talią dostałam też informacje o takich wykładach online. One są chyba w języku angielskim. I tutaj mamy Enrique Enriquez, Z. Manizila, jest Alejandro Rozan i Steven Bright. Steven Bright y, robi takie bardzo fajne y, ilustracje, z tego co pamiętam. Oni y, skupieni są wokół tego y, wydawnictwa Artisan Tarot. Y, I y, ja zamówiłam tą talię z prostej przyczyny, ponieważ chciałam y, zobaczyć. Trochę y, właściwie myślałam o tym, że mam już y, takie talie, no ale wiecie, kolekcja jest kolekcją. I akurat uznałam, że skoro kupiłam wcześniej, przepraszam, że tak szeleszczę, ale chciałam tutaj wydostać to, co przyszło, czyli takie o, ilustracje kart jako pocztówki. Też fajne. Chciałam zobaczyć tego twórcę, mieć jeszcze jego jedną talię, ponieważ jedną z nich kupiłam wcześniej, Tarot The Ambiguities. I jest filmik, tutaj w rogu dam taką literkę I i to będzie link właśnie do tego filmu, gdzie jest pokaz tej talii. I zastanawiałam się nad zakupem właśnie talii tej kolejnej jego, którą stworzył. Ona była zapowiadana dłuższy czas. Ponieważ, no, pokażę Wam za chwileczkę, mam podobne talie, ale no, od przybytku głowa nie boli. <laughs> Tak wyszło. Oczywiście tutaj z nożem zaatakowałam tą, tą talię, ale prawie się spóźniłam, ponieważ mamy tutaj talię numer dziewięćset trzydzieści trzy, a nakład był tysiąc, także udało mi się właściwie rzutem na taśmę. Jest to połączenie, jak tu napisano, Rider Waite i Marseille.
Taki styl. Um, no dobrze, pokażę Wam tak. Wydanie, które mam, które jest popularne i ono jest cały czas dostępne. I jeszcze jest taka talia, która też jest dostępna na stronie na Etsy u Eugen Winicki. On ma taką Tarotmania, chyba taki sklep właśnie. Tarot de Marseille of the New Incarnation. To jest właściwie troszeczkę inne wydanie niż to, które tutaj pokazuję. Ponieważ to popularne wydanie jest francuskie, można na Amazonie to dostać. Chyba sto pięćdziesiąt złotych około kosztuje taka sytuacja, więc jak widzicie, mam talie takie, ale postanowiłam, że tą kupię. No i teraz będę musiała przeciąć tutaj tą pieczęć, żeby otworzyć. No i to właśnie jest tak, że te pudełeczka tak się marnie otwierają. No ale to już trudno. Bardzo w środku przyjemnie, tak jest jak na rewersach. Tak to wygląda. No tak. E, więc przyjemnie. Karty bardzo, bardzo, bardzo przyjemne w dotyku. E, co tutaj mamy? Właściwie tylko tytuł e, i tego autora, którego już wcześniej raz Wam przedstawiłam, ale Alejandro R. Rozan namalował, narysował właściwie hand drew, czyli rysował ręką, ręcznie i kolorował w digitally, czyli <clears throat> elektronicznie, tak? Każdą kartę. Um, to bardzo ciekawe. Tutaj tak, taka czcionka jest, tak dziwnie się zmniejsza i cała powykrzywiana jest. Um, inspirował się Rider-Waite-Smith tarotem, który stworzyła Pamela Colman Smith i Arturem White. Połączył to z historycznym wpływem, który jest z, tysiąc, z siedemnastego wieku Tarot de Marseille, Mars, marsylski, tak? Więc tutaj mamy podziękowania też za to, że kupiono, kupiłam tą talię. No i będziemy oglądać. Chciałam jeszcze Wam pokazać dodatkowe karty, które tutaj się znalazły w tym tarocie. Pixie, czyli Pamela Colman Smith i Arthur Edward White. White, White, no tak. I tutaj to są te dodatkowe karty, które uhonor-, właśnie to są, uhonor-, to, to są karty, które mają uhonorować tych, którzy pierwsi jakby stworzyli tą talię.
Dzisiaj bardzo popularny. To, co wcześniej mówiłam, tutaj mam e, tą jego wcześniejszą, e, marsylski tarot. Właśnie zawsze boję się otwierać te pudełka, bo tak i widzicie, tutaj nie ma e, tego fajnego takiego wystroju i pudełku, ale karty też są bardzo przyjemne. Czarno-białe, jak widzicie, są rewersy. Talia jest bardzo inna, ciekawa, taka szokująca czasami, ta wcześniejsza marsylski tarot, który jest trochę inny od tych wszystkich historycznych. I również ta talia jest taka inna, nowa, zmodernizowana. Jeszcze może zbliżę, jeśli się, się da. Um, Tutaj bardziej. No i pokażę Wam te karty, żeby zobaczyć jak, bo ja też nie widziałam, żeby zobaczyć, co stworzył Alejandro tym razem. No tutaj mamy głupca, mag, dalej arcykapłanka. Można by było tutaj zrobić taki pokaz z jednej strony tarot marsylski, z drugiej R W S i wtedy można by było zobaczyć te podobieństwa. A tak to właściwie jest tak trochę, trochę tu i trochę tam, tak jak widać. Cesarzowa, cesarz, oczy mają piękne. <laughs> Tutaj mamy arcykapłana, kochankowie, tutaj rydwan, moc, a tutaj pustelnik, tak jakby po Saharze gdzieś tam chodzi. Koło fortuny, sprawiedliwość, wisielec. Zobaczymy jego twarz. No ciekawa. Tutaj śmierć, umiarkowanie, diabeł, wieża, gwiazda, księżyc, Słońce, zmartwychwstanie i świat. No to tak. Myślę, że może pokuszę się na stworzenie takiego filmiku, gdzie będą, tak jak mówiłam, te, te trzy talie. No ale na razie zobaczymy. Będę pokazywać Wam tą talię w pełnej krasie. Tutaj mamy asy, tutaj dwójki, tutaj mamy trójki, czwórki, piątki, szóstki, siódemki, ósemki, dziewiątki, dziesiątki. Tutaj mamy paziów. Taki trochę mało uśmiechnięty każdy z nich. Rycerze, królowe. I tutaj są króle. Cztery sztuki. <laughs> No tak, to pokazałam Wam tą talię. Zobaczymy teraz, jak ona się tasuje, bo to taki pokaz krótki, o to chodzi, żeby przedstawić tą talię. Tasuje się jak miód, no cudownie. Te karty są tak mięciutkie. Naprawdę ze względu na jakość kart, no jak marzenie. Fantastycznie, powiem szczerze. Także nie mam w ogóle nic do powiedzenia, jeśli chodzi o jakość tych kart. Są takie jak trzeba. Taki mają, taki mają w dotyku lniany, takie lniane tutaj poczucie, że um, przyjemnie jest dotykać je. No ale jeszcze zobaczymy, czy się da z nimi czytać. <laughs> Nie wiem jak wy, ale mnie się podoba ta talia. Napiszcie w komentarzach, czy wam się, się podoba, co, co ewentualnie. Jak dla mnie dosyć fajne są miecze i buławy, ze względu właśnie na taki wpływ marsylskiego tarota.
No jest to bezsprzecznie coś innego, coś nowego. Um, no, mogę zrobić, jeśli będziecie chcieli, jakieś porównanie właśnie z tymi taliami, tak jak mówiłam, klasyczną. Tak mnie korci, może zrobię właśnie, może jutro albo w przyszłym tygodniu, zobaczymy, jak mi czas pozwoli. A tutaj trzy karty na przykład. Jakaś sytuacja. Um, powiedzmy, że coś się dzieje. I mamy zmartwychwstanie i to jest ta sytuacja, czyli wróci mój były, czy nie wróci? Dać mu szansę, czy nie dać mu szansy? Iść do nowej pracy, czy wziąć coś, to co już kiedyś było, czy dać sobie spokój? No, myślę, że tutaj bardzo zgodny jest żywioł, ponieważ zmartwychwstanie to tutaj jest um, ogień i mamy pazia buław, który mówi tak, fajnie by było jakby zrobić stare po nowemu. Jakaś jest tutaj e, świeżość, manifestuje się mm, niby to samo, ale jednak inaczej i myślę, że warto e, odpowiedzieć na to wołanie. E, natomiast gdybyśmy czytali tą ostatnią pozycję, czego nie robić, to nie wpadać jeszcze na inny jakiś nowy, genialny pomysł. Po prostu e, wydaje mi się, patrząc na te karty, że fajnie by było mm, przyjąć tą szansę drugą albo dać ją e, i pójść właśnie w to, bo to jest mm, w takiej innej wersji, bardzo dobrej wersji. Można oczywiście tutaj jeszcze coś podokładać. Można na przykład dodać jeszcze karty z boków. Hmm. I tu. No proszę. To takie porady, że może tutaj być dużo satysfakcji w tym, co będziecie brać temu dru- dru- dawanie drugiej szansy może być właśnie tym rozpaleniem, tym czymś, co otworzy wasze serca i da wam ogromnie dużo satysfakcji. No, myślę, że bardzo fajnie. Takie są inne te karty. Inne, takie same, ale właśnie, to trochę tak jakby czytać o tej talii, że jest niby taka sama, a jednak totalnie inna. Nie pokazały nam się tutaj miecze ani buławy. No buława jest jedna, ale ona tutaj w takiej formie, w jakiej wcześniej. O, tutaj mamy ósemkę buław, która jest w takiej właśnie, w takim stylu marsylskim. No, bardzo miłe są te karty, nie uważacie? Tak, takie stare, ale nowe. <laughs> Taka sytuacja właśnie się pokazała.
No to tak. Takie karty. E, bardzo ciekawe. Myślę, że użyję je w czytaniach w najbliższym czasie. No i mówię, zrobię takie porównanie, no tak po prostu, bo czemu nie? Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w kolejnych odsłonach kart.